Została stworzona specjalna przestrzeń dla specjalistów z branży cukierniczo-piekarskiej, sygnowanej znakiem Kruszwica, w celu poprawienia jakości pracy nad sprawami pracowniczymi. Chcemy znaleźć wspólny język między specjalistami z branży cukierniczo-piekarskiej i ekspertami, którzy mają czy mogą pomóc takim piekarzom w realnym podnoszeniu jakości ich pracy, również w kwestii prawnych. Jak uniknąć ewentualnych sankcji, jak prawidłowo prowadzić te sprawy i kadrowe, i płacowe, i związane z prawem, które dotyczą cukierników i piekarzy. Tak, żeby żaden organ kontroli nie miał do nas żadnych zastrzeżeń.
Spotkanie było pomocne i owocne. Wydaje mi się, że każdemu z uczestników przyda się nawet więcej takich spotkań.
Bardzo dużo elementów się przydało w mojej jakby pracy.
Specjalnie przyjechałam, żeby uczestniczyć w tej akademii. Uczestniczę drugi raz. Wykład bardzo nam się podobał. Temat tych umów i jak sobie radzić właśnie w tym gąszczu przepisów, w takiej bardzo właśnie przystępnej formie, bardzo miłej, sympatycznej.
Niektóre rzeczy się dowiedziałem nowych, z uwagi na to, że ja już zaczynałem prawie swoją działalność w końcówce ery Gierka, do tej pory prowadzę działalność gospodarczą i ilość przepisów, które musimy opanować, ilość inspekcji, które nas kontrolują, jest po prostu szokująca.
Dużo, jeżeli chodzi o przepisy prawa pracy. Na to czekałem. No nie mamy czasu na to, żeby się sami, samemu wgłębiać przepisy. To jest bardzo wskazane i proszę częściej.
Również została stworzona strona internetowa z akademia mistrza kropka p l, gdzie piekarze, cukiernicy mogą się spotkać, mogą porozmawiać, mogą uzyskać poradę prawną.
Taki portal jak Kruszwica to robi, że można będzie sobie odnaleźć się pewne informacje, jest bardzo cenne. Po co mam wymyślać umowę, jeżeli mogę z gotowca skorzystać.
No to są super rzeczy i pragnąłbym pojechać jeszcze raz i jeszcze raz.